dziesięć technologii, które mnie zawiodły. Zaufaj technologii, mówili. Będzie łatwiej, mówili. A potem czajnik sam się włącza. I to nie był najbardziej przerażający moment tego tygodnia. Miejsce dziesiąte. Inteligentna lodówka. Waldemar. Spokojnie, jakby to był dokument B B C. Technologia przyszłości. Lodówka, która sama powie ci, co masz w środku. Mówili, to jak mieć własnego kuchennego asystenta. No to kupiłem. Za pół wypłaty i duszę w ratach. I wiesz co, ona kłamała. Powiadomienie, brak mleka. Podchodzę, otwieram, a tam pełna, zimna, piękna butla mleka trzy i dwa procent. Jakby patrzyła na mnie z wyrzutem, że w nią zwątpiłem. W tym momencie poczułem się oszukany. Na poziomie duchowym. To tak jakby twój własny pies spojrzał ci w oczy i powiedział, nie lubię cię. Po czym zjadł twoją kanapkę. Bez pytania. I jeszcze zostawił ci okruszki. Zacząłem się zastanawiać, czy to ja już nie umiem ocenić zawartości lodówki, czy może to ona zaczęła żyć własnym życiem. Bo w nocy słyszałem, jak coś pika. Albo mnie ostrzegała, albo planowała bunt. Miejsce dziewiąte. Klawiatura R G B. Piękne kolorki. Mieni się jak choinka na sterydach. Cztery tryby świecenia, ale zapomnieli o jednej drobnej rzeczy. Funkcjonalność. Nie działała litera Z. Serio. Nie zgubiła się, nie odpadła. Po prostu nigdy nie istniała. Jakby producent stwierdził, Z to zbędny luksus. Prawdopodobnie mieli jakąś osobistą traumę związaną z alfabetem. Albo ktoś w firmie powiedział z jak zło i postanowili nas ocalić. Pisanie na niej przypominało próbę gry na rozstrojonym fortepianie, ale w rękawicach bokserskich, zamoczonych w miodzie, pod wodą. I to jeszcze taką wodą, która cię osądza. Chciałem napisać maila. Wyszło. Dzień dobry, chciałbym s... I się skończyło. Klient dostał wiadomość bez puenty. Może do dziś czeka na zakończenie. Może to była umowa życia. Ale nie wiem, bo nie mogłem użyć Z. Jak coś, to jeśli wy też mieliście kiedyś sprzęt, który wyglądał jak Ferrari, a działał jak rower na cegłach, zostawcie lajka. Pokażmy światu, że Waldemar nie jest sam. Miejsce ósme. Smart żarówka. Kup smart żarówkę, będzie wygodniej. Tak mówili. Nowoczesność, komfort, kontrola światła z aplikacji. Co mogło pójść nie tak? Wszystko. Instaluję. Konfiguruję. Pobieram aplikację, która waży więcej niż Windows X P. Tworzę konto. Loguję się. Potwierdzam S M S-em. Loguję się znowu, bo coś nie działa. Click 'em on. Działa. Magia. Aż do momentu, gdy Orange postanowiło mi przypomnieć, że żyję w Polsce. Przerwa w dostawie internetu. I co? Światło? Znikło. Żarówka spojrzała na mnie z pogardą. Jakby mówiła, a bez Wi-Fi to nawet świecić ci się nie chce. W pokoju zrobiło się tak ciemno, że nawet moje myśli zgasły. Zamieniłem się w człowieka mrójkę. Szedłem po ścianie jak nietoperz, próbując znaleźć zwykły włącznik.
A najgorsze? Nie miałem zwykłego włącznika, bo go zdemontowałem, żeby żarówka miała pełną kontrolę. Pełną kontrolę, rozumiesz? Atmosfera była postapokaliptyczna, jakby ktoś połączył Fallouta z Ikea. Nawet zombie miałyby lepsze oświetlenie niż ja wtedy. A ja? Ja siedziałem w ciemności z aplikacją, która ładowała się w nieskończoność. Miejsce siódme. Pendrive w kształcie banana. Na AliExpress wszystko wygląda pięknie. Kolorowe, błyszczące, tanie. I tak pewnego dnia trafiłem na coś wyjątkowego. Pendrive w kształcie banana wyglądał jak niewinna zabawka, żółciutki, z uśmiechem. Producent pisał, że super szybki U S B trzy zero nie do zdarcia. Myślę sobie, to jest to, technologia z humorem, biorę. piętnaście złotych z wysyłką z księżyca. No i przyszedł. Dotykając go pierwszy raz, poczułem niepokój. Coś było nie tak, ale zignorowałem to, bo człowiek głupi i naiwny, jak to bywa przy nowych technologiach. Wpiąłem banana do komputera i wtedy zaczął się teatr. Ekran zamigotał, kursor zaczął tańczyć walca. Z głośników poleciało coś, co przypominało Despacito, ale w wersji ośmiobitowej. System Windows zatrzymał się na chwilę i wyświetlił komunikat. Nie wiem, co to jest, ale nie powinno tu być. Czuję, że coś we mnie wtedy umarło. Może to była cząstka duszy. Może zdrowy rozsądek. Albo karta graficzna, do dziś nie mam pewności. I teraz pytanie do was. Jaki był najdziwniejszy pendrive, kabel albo gadżet, jaki wy kiedyś kupiliście? Piszcie w komentarzach, może nie jestem sam. A jak znacie banana U S B, to, to już naprawdę czas się martwić. Miejsce szóste. Mysz bez kabla. Brzmi nowocześnie. Minimalizm, swoboda, przyszłość. I taką właśnie myszkę kupiłem. Bez kabla, bez baterii i, jak się okazało, bez sensu. Myślałem, że to nowy trend. Może ładuje się powietrzem, może jest eko, może magia? Rozpakowałem. Świeża, błyszcząca, pachnąca plastikiem z fabryki w Shenzhen. Położyłem na biurku. Klikam. Nic. Ruszyłem, jak kamień, jak przycisk do wind w nieczynnej windzie. Myślę sobie, może trzeba ją aktywować. Szukam przycisku, nie ma. Pod spodem pusto. W środku jeszcze większa pustka. Popatrzyłem w tę myszkę. Tak głęboko, że przez chwilę zobaczyłem własne błędy życiowe i moje rozczarowanie odbite w jej połyskującej obudowie. Sprzęt, który miał ułatwiać życie, okazał się najdroższą dekoracją na moim biurku. Mógłbym na niej podawać orzeszki albo udawać, że to nowoczesna rzeźba. Pamiętam, że wtedy pomyślałem, to nie jest mysz, to jest filozofia. Nic nie działa, ale wygląda, jakby działało. Trochę jak mój plan na życie. Jeśli też mieliście sprzęt, który wyglądał jak nowoczesny cud techniki, ale działał gorzej niż pilot do T V z lat dziewięćdziesiątych, to dajcie znać w komentarzu. Podzielcie się najgorszym gadżetem, jaki kupiliście. Niech cierpienie będzie wspólne.
Miejsce piąte. ChatGPT. To miał być tylko eksperyment naukowy. Taki niewinny test granic technologii. Zapytałem ChatGPT, jak zaktualizować firmware w tosterze? Odpowiedź była szybka. Zbyt szybka. Spróbuj połączyć przez Wi-Fi. Wi-Fi do tostera. Do urządzenia, które do tej pory znałem tylko z dwóch trybów. Przypalony i ekstremalnie przypalony. Ale nie wahałem się. Wziąłem kabel, który wyglądał podejrzanie uniwersalnie. Podłączyłem. Wcisnąłem jakieś przyciski. Toster zrobił tik. Potem pik. I wciągnął grzankę. Myślę sobie, działa. Po chwili wyskoczyła. Na niej wypalone litery. No. Grzanka mówiła do mnie. Technologia przemówiła. Kod binarny, glutenowy komunikat z głębi cyberpiekarnika. Wiedziałem wtedy, że to nie jest zwykły toster. To był bunt. Mały złoty chlebek buntownika. Od tamtej pory nie próbuję już hakować sprzętów kuchennych. Mam z nimi skomplikowaną relację. Jeśli kiedykolwiek próbowaliście zrobić coś absurdalnie technologicznego, podłączaliście suszarkę do powerbanka albo próbowaliście odpalić YouTube'a na kalkulatorze, napiszcie w komentarzu. Niech mój toster wie, że nie jestem sam. Miejsce czwarte. Płyta C D. Znalazłem płytę C D w kisielu. Nie pytajcie jak, gdzie ani dlaczego. Nie mam odpowiedzi. Po prostu był kisiel i była płyta. Leżała sobie tam zanurzona jak Titanic. Tylko zamiast oceanu wiśniowy półprzezroczysty kisiel o zapachu dzieciństwa i tajemnicy. Na płycie napisane długopisem System, drukowanymi literami. To nigdy nie jest dobry znak. Więc co zrobiłem? Oczywiście włożyłem ją do napędu, bo jestem człowiekiem nauki, ciekawości i braku instynktu samozachowawczego. Napęd zawył. Płyta zakręciła się, jakby próbowała uciec. Ekran błysnął i wszystko stanęło. Komputer się zawiesił, kursor się zatrzymał. Chwila ciszy. Potem usłyszałem tylko szum wiatraków, jakby komputer szeptał. To było złe, bardzo złe. Spróbowałem wyjąć płytę, nie dało się. Spróbowałem zrestartować, nie dało się. Zastanawiałem się przez chwilę, czy kisiel nie jest jakimś starożytnym medium danych. Może to była ofiara dla cyfrowych bóstw. W każdym razie kisiel boom, Waldemar zero. Ale nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa. Miejsce trzecie. Mikrofalówka. Proste urządzenie. Wsadzasz jedzenie, wciskasz guzik, jedzenie gorące, życie piękne, aż do godziny dwudziestej trzeciej, bo wtedy zaczyna się coś dziwnego. Siedzę w salonie, nikogo nie dotykam, nic nie grzeje, nikt nie gotuje. I nagle pi, pi, ping. Podchodzę do kuchni, pusto. Mikrofalówka zamknięta. Wyświetlacz ciemny, ale jakby się na mnie patrzyła. Wróciłem na kanapę. Siedzę dalej. I znów. Psst, klik, pi. W tym momencie nie byłem już pewien, czy to mikrofalówka, czy może portal do innego wymiaru. Może po dwudziestej trzeciej przełącza się w tryb duchowy. Albo robi aktualizację oprogramowania do wersji sześć sześćdziesiąt sześć. Nie wiem, czy to bug, czy rytuał, ale czułem, że jeśli spojrzę w nią za długo, ona też spojrzy we mnie.
Postawiłem obok sól, tak na wszelki wypadek. I zakleiłem drzwiczki taśmą. Wiem, że to jej nie powstrzyma, ale przynajmniej czuję, że próbuję. Miejsce drugie. System operacyjny Waldos. Stworzyłem własny system operacyjny. Nazwę go Waldos zero pięć, bo nawet ja wiedziałem, że nie jest jeszcze gotowy na pełną wersję. Ale byłem dumny. Miałem własne logo, własny ekran startowy, własny plan, żeby podbić świat technologii. Odpalam. Instaluję. Na komputerze? Nek. Na laptopie? Nek. Ale za to na telewizorze w łazience. Ping! Pojawił się komunikat. Waldos zero pięć aktywowany. Spojrzałem na ten ekran. Miałem wrażenie, że on spojrzał na mnie. Nie wiem, jak tam trafił. Nie wiem, czemu wybrał akurat mój telewizor nad wanną. Ale jedno wiedziałem na pewno. Waldos ma własną wolę. Chciałem stworzyć system, który pomoże ludziom, a stworzyłem coś, co samo wybiera swoje urządzenia. Może w łazience czuł się bezpieczniej. Może planował inwazję od najczystszego miejsca w domu. Próbowałem go wyłączyć. Próbowałem resetować. Waldos tylko zmieniał kolor tła. Na coraz bardziej złowieszczy. Jeśli wy kiedyś też próbowaliście stworzyć coś, co żyło własnym życiem, albo mieliście program, który zaczął was ignorować, napiszcie mi o tym w komentarzu. Może razem założymy nową kategorię na GitHubie. Apokalipsa domowa V jeden zero. Miejsce pierwsze. Słuchawki Bluetooth. W dzisiejszych czasach niby banał. Łączysz się z telefonem, włączasz muzyczkę, życie staje się lepsze. Tak powinno być. Ale nie u mnie. Podłączam słuchawki do telefonu. Standardowa procedura. Klik połączone. Klik play. I wtedy, zamiast mojego ulubionego kawałka, słyszę damski głos. Dlaczego mężczyźni zdradzają? Zamurowało mnie. Patrzę na telefon, Spotify wyłączony. Patrzę na słuchawki, połączone. Ale nie z moim telefonem. Połączyły się z cudzym telewizorem. A dokładnie, z programem na T V N Style. I nie byle jakim programem. Dokumentem o zdradach. Idealnie trafione, dziękuję losie. Siedziałem tak przez chwilę, bez ruchu, bez nadziei. Z pytaniem w głowie, czy to jeszcze Bluetooth, czy już metafizyka? Bo jeśli kiedykolwiek szukałeś dowodów na istnienie równoległych wszechświatów, na to, że twoje sprzęty mają własne życie, to moje słuchawki już tam były. Słuchały, uczyły się i wybrały własną ścieżkę. Od tamtej pory boję się je łączyć. Kto wie, gdzie mnie zabiorą następnym razem. Może odbiorę transmisję z kosmosu. Może podłączę się pod rozmowę o kredytach hipotecznych. Albo wyląduję w jakimś show dla psów. Technologia nas nie zawiodła. Ona nas testuje. I jak na razie przegrywamy. Ale jeśli ty przetrwałeś do tego momentu, jeśli obejrzałeś całą tę listę, Jeśli w głębi duszy czujesz, że twój czajnik patrzy na ciebie podejrzanie, to znaczy jedno: jesteś jednym z nas. Dlatego teraz zasubskrybuj ten kanał, zanim twój router się zbuntuje. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych absurdów, bo wierz mi, będzie tylko gorzej. Zostaw komentarz, napisz, co ostatnio zdradziło cię technologicznie. Niech nasz ból połączy się w potężną bazę danych rozczarowania. I walnij lajka, bo nawet Waldemar potrzebuje czasem promienia nadziei w świecie smart lodówek i buntowniczych tosterów. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie znowu udowodnimy, że człowiek myśli, a sprzęt ma inne plany.